A witam wszystkich. Ech, co tam dzisiaj? A dzisiaj różne sprawy. Zaczniemy od chwastownika. Tak na szybko. Yy, tak wam pokażę. Obejdę, obej, obejdę dookoła. Yy, tak wygląda spakowany chwastownik z Ursusem. Tutaj już jest gotowy do drogi, oczyszczony i tak dalej. Już dzisiaj swoją działalność zakończył. Do transportu na pompę, na blokadę i tak sobie spokojnie do domu jedziemy. Szerokość jego nie przekracza chyba, chyba dwa i pół metra, dwa, dwa osiemdziesiąt, coś takiego. Czyli trzy metry nie przeszkadza, można swobodnie sobie przez miasto śmigać i nic się nie dzieje. On nie jest fabrycznie wyposażony w światła ani trójkąt i to już we własnym zakresie należy sobie tam zorganizować. I ja dzisiaj zawsze jak jadę najczęściej mam jakieś tam drobne różnego rodzaju przeboje, bo po prostu ludzie lekceważą ciągnik. Zapominają o tym, że coś się ciągnie, coś się ma z tyłu, a jak jest to zawieszane, to to jest dźwignia. I że po prostu pół metra ruchu z przodu to jest pół metra wychylenia do ty- z tyłu w odwrotną stronę. I tutaj robią się dziwne różne problemy. Dzisiaj powiem szczerze, że te światła i może ten trójkąt to mi dupę uratowały. Znaczy nie mi, tylko facetowi. A, bo on dostał grabkami, wymuszał na trzeciego, ja mijałem rowerzystę. <laughs> I dostał grabkami w bok samochodu, ale ja nie miałem możliwości już ucieczki, bo gdybym odbił w prawą stronę, to po prostu bym go fu, zmiażdżył. Taka ciekawostka. Gościu rąbnął, to aż się bujło. Za chwilę wydarł, z, z, uciekł do tyłu, wydarł za chwilę tam, ładnie wydarł i sobie pojechał się schować gdzieś w ciemną dziurę i popłakać ze swoją głupotę, jaką zrobił po prostu. Także zakładajcie światła, bo to nam ratuje dupę. Nikt potem wam nie powie, że nie było kierunku włączonego, tak? Ja zawsze jak wjeżdżam do miasta, staję sobie gdzieś na boku, sprawdzam, czy światła działają i dopiero potem przejeżdżam. Jak przejadę przez miasto, wyłażę i, i sprawdzam. To nie jest przyczepa, to jest maszyna, to są tylko światła dokładane, tutaj nie ma stuprocentowej pewności, ale ja chcę sobie po prostu przez miasto przejechać spokojnie. Bo to nie chodzi o mnie, tylko o ludzką głupotę. Także tak to wygląda. Yy, tak to wygląda do góry. Do góry tak wystaje, na boki spoko. Ostrożnie trzeba jechać i tyle. I zwracać uwagę na ludzi. Yy, pole jest już zrobione. Ostatnie, ostatnie pole yy, do pierwszego chwastownikowania. Yy, teraz jeszcze zostały nam lucernik i łąki. I to już też za jednym sumptem tam sobie zrobimy. Może dziś, może jutro. Yy, ziemniaki muszę skończyć sadzić.
Yy, także zobaczymy. Yy, tutaj co mamy? Mamy tutaj posiany nostrzyk w czystym siewie. Nostrzyk jeszcze tutaj nie kiełkuje nawet. Gdzie tam u nas, bliżej domu, po dwunastu dniach on już był ładnie skiełkowany całkiem. Tutaj jest jednak inna ziemia, no lepsza ziemia niż tam, niż tam, tam w Kolinie mamy. I ta ziemia jest taka cięższa troszeczkę do obróbki, bardziej wilgotna. I tutaj już po prostu yy, większa wilgotność wiąże się z niższą temperaturą ziemi. Dłużej się nagrzewa po prostu. Więc tutaj te procesy yy, wolniej zachodzą. Aczkolwiek już tutaj owies z zeszłego roku yy, ładnie się grzywka zrobiła. No w tej chwili to się go nie znajdzie. No gdzieś tam miejscami, gdzieś tu, tu, tu. Takie coś tam widzę, jakieś nierówności. A tu równie dobrze może być pesz. No tutaj ta praca chwastownikiem też jest utrudniona właśnie przez tą ziemię, że ona jest taka twarda, zbita. Yy, i, i to już nie, nie rozsypuje się w taki fajny sposób. Ale jest to pierwszy raz zrobiony, jest ładnie wyrównany, podoba mi się. Bardzo ładnie oko cieszy. Yy, więc na spokojnie drugi raz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Yy, jest tutaj owies, groch i nostrzyk. Na tym polu będziemy robić próby azotowe w tym lub w przyszłym tygodniu. Ze względu na to, że tutaj jeszcze nie mieliśmy posianego nostrzyka. No i zależy nam na tym, żeby, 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 żeby to yy, zrobić właśnie na polu, na którym nostrzyka nie było. Sprawdzić te próby azotowe, zobaczyć, jak to wygląda i zobaczyć na przykład za rok o tej porze. Tutaj będzie nostrzyk na nasiona zbierany, więc zobaczymy tutaj sobie, jak to, jak to będzie wyglądało. Ja tego nie będę robił, tu przyjedzie pan, sam będzie pobierał próbki i, i, i tak, żeby, żeby to było właściwie zrobione. Na tym polu i jeszcze na jednym, na polu, na którym już był nostrzyk i na którym nostrzyk będzie w dalszym ciągu. Tylko jako wsiewka w zboże, ale na plon główny w przyszłym roku. Nie na poplon. Także na dwóch polach będziemy robić te próby azotowe. Tutaj mamy trzy i pół hektara. Tu będzie fachowiec to robił. Drugie pole jest dziesięć hektarów. I też tam właśnie glina, piach i, i takie ciekawe badania będziemy przeprowadzać. Także to takie, takie ciekawostki. Pogubiłem dzisiaj dwie sprężyny, ale na szczęście znalazłem. Także strat jakichś większych nie ma. Schowam się w cieniu. Yy, no w cieniu. Za kołem. O, sobie usiądę. I coś wam jeszcze powiem. <clears throat> Tak od siebie. A wy sobie patrzcie na, na chociwelkę. <laughs> Yy, dro- chodzi mi o drogę.
Cały czas jest, spotykam się z takim, z takim zdaniem, że jak jeżdżę chwastownikiem, o, ładnie wygląda, ale kupa jeżdżenia, ładnie wygląda, ale kupa jeżdżenia. Ktoś tam zarzucił, że jaka to ekologia, jak się tego paliwa tyle zużywa, bo tyle trzeba jeździć. No i może tak <laughs> w kwestii wyjaśnienia drobnego, bo ludzie to wzrokowcy, tak? No wszyscy jesteśmy wzrokowcami, ja sam jestem wzrokowcem, tak? Szczególnie no, biorąc pod uwagę też, że jestem facetem, to jestem strasznym wzrokowcem. No ale nie o tym. E, jeżdżąc chwastownikiem, ludzie widzą e, fizyczną pracę maszyny, która tam ma te, no w moim wypadku dwanaście metrów, czasami sześć metrów, czasami piętnaście metrów i więcej, tak? W zależności od, od wielkości chwastownika, tak? No im większy ten chwastownik jest, tym wymaga tam większego ciągnika, yy, większej mocy i tak dalej. E, ale jednak no i za tym idzie w parze większa cena. Już w tym roku, w tym roku to już w ogóle, no, nasz chwastownik na chwilę obecną zdrożał chyba o jedną trzecią netto, o jedną trzecią na chwilę obecną w porównaniu do, do dwóch lat, ponad dwóch lat, jak żeśmy go kupywali. Ale chodzi o to, że każdy widzi tą fizyczną pracę chwastownika. Ten, ten maszyna ma dwanaście metrów szerokości i, i tymi dwunastoma metrami pracuje się po polu. I każdy to widzi i mówi, o kurde, ale ty to się musisz najeździć na tym polu, nie? No mówię, no sobie tak myślę, no muszę się najeździć, tak, owszem, no walczę z chwastami, tak? Walka z chwastami na polu zboża to jest od dwóch do czterech przejazdów chwastownikiem w sezonie. I na tym powinna się sprawa teoretycznie zamknąć. To wszystko zależy od pogody, od wilgotności, od temperatur i tak dalej, i tak dalej, od regionu kraju. Wiele, wiele różnych czynników, tak? Cztery razy. W moim wypadku. Jak miałem gospodarstwo konwencjonalne, yy, to miałem opryskiwacz. No opryskiwacz jeszcze mam, tylko że jest to w tej chwili beczka na wodę. Yy, I on miał lancę piętnaście metrów. Rozsiewacz do nawozu dalej mam. Yy, rozsie- używam go do siewu rzutowego. Różnych rzeczy. <coughs> I, i on również na piętnaście metrów sypie, tak? I tak. I, i powiedzmy, że w gospodarstwach, które większość ludzi widzi, konwencjonalnych, jedzie ktoś opryskiwaczem piętnaście metrów, bo, no bo nie oszukujmy się, osiemdziesiąt pięć procent rolników ma te sprzęty piętnastometrowe, bo to jest taki standard, tak? trzymetrowy siewnik, piętnastometrowy opryskiwacz, rozsiewacz nawozu. Mniejsze to już takie nie, nieporadne, a, a większe to już ogromnie, ogromnie duży, dużo większy skok y, półki cenowej. Więc przyjmijmy, że te piętnaście metrów. I teraz tak, jak ktoś jeździ opryskiwaczem piętnastometrowym, to ludzie fizycznie tego nie widzą, Na jakiej szerokości on tą pracę wykonuje? On widzi, ktoś widzi, że ciągnik sobie wjedzie na takie pole piętnaście dwadzieścia hektarów, czy tam pięć hektarów i on sobie przejedzie dwa trzy razy i jedzie sobie, nie? O, tu co on się najeździł? No, no kurczę, piętnaście minut i chłopa nie ma, pojechał, nie? Przyjedzie rozsiewaczem do nawozów i to samo, nie? piętnaście minut i chłopa nie ma. Pojechał sobie dalej. pięć hektarów jest zrobione, nawóz wysiany, oprysk zrobiony, tak? Ja przyjadę chwastownikiem i jadę taką samą prędkością jak oni. No ciutkę może dłużej, dlatego że mam teraz dwanaście metrów, a nie piętnaście. Ale robię nie piętnaście minut, a siedemnaście minut to pole. I też mnie nie ma. Na takiej samej zasadzie. Wykonuję pracę jak oni. Tak samo mam, powiedzmy, lance jako opryskiwacz, którymi muszę omijać wszystkie, wszystkie kamienie, drzewa, słupy i inne pierdoły, żeby tego nie urwać. To jest taka sama zasada działania, tak? Tylko że u mnie widać ten fizyczny styk <laughs> maszyny z glebą, a w opryskiwaczu czy rozsiewaczu nie. Mimo tego, że one wszystkie wykonują pracę na piętnastu metrach, tak? I teraz tak, ty to się musisz najeździć, najeździć. No właśnie nie, bo ja jeżdżę od dwóch do czterech razy na jednym polu. A rolnik konwencjonalny, zaczynając od wiosny tylko, powiedzmy, że nie, na jesień nie robił niczego, yy, tak się to odbywa. Najpierw lecą jakieś tam yy, siarkowe, powiedzmy, siarkowe, siarkowe nawozy. Yy, bo taki, bo taki ma, ma z siarką jakiś tam azot, jakiś tam, jakiś tam miedź, jakiś tam yy, magnez, tego typu rzeczy. Jedzie, bo może. Tak, jeszcze przed pierwszym marca, może jakieś wapno takie granulowane, coś takie wa-, wa-, wapniowe, tego typu rzeczy, taki nawóz. I sobie rozsiewa. I to jest jeden przejazd. Potem leci z pierwszą dawką azotu, to jest drugi przejazd. Potem leci z drugą dawką azotu, czasami leci z trzecią albo R S M, tak? No to powiedzmy, że ta dawka, yy, cała dawka azotu zamyka się w dwóch do trzech przejazdów. To już z tą pierwszą nieazotową dawką już mamy cztery przejazdy. Potem tak mamy, potem mamy jakieś yy, makro, mikro, yy, pewnie razem z yy, pierwszym zabiegiem na chwasty. Potem mamy znowuż jakieś, yy, potem mamy znowuż jakieś tam makro, mikro, yy, lub dokarmianie, yy, albo na rozkrzewianie, albo na coś tam, albo T jeden, potem znowuż T dwa i tak dalej, i tak dalej. I te zabiegi staramy się oczywiście łączyć, tak?
I, i żeby to jak najwięcej w jednym zabiegu było. I potem na liść flagowy, potem na kłosa, potem na, na, na kłosa to jest najczęściej ostatni zabieg. Ale od <laughs> momentu, yy, kiedy możemy wjechać w pole, rolnik konwencjonalny yy, rozsiewaczem do nawozu i opryskiwaczem, bo opryskiwacz no, albo może naj, naj, najczęściej służy do, do zadawania yy, yy, środków ochrony roślin, yy, środków grzybobójczych, owadobójczych, ale też do dawania nawozów w formie R S M-u. W każdym bądź razie łącznie rozsiewaczem do nawozów i opryskiwaczem do środków ochrony roślin i nawozów jeździ po tym samym polu, po tych pięciu hektarach, tym sprzętem piętnastometrowym, jeździ pięć, siedem, osiem razy w ciągu sezonu. I on wykonuje cały czas zawsze tą samą pracę. On wjeżdża tym opryskiwaczem, wjeżdża tym rozsiewaczem i wykonuje tą pracę na, na szerokość tych piętnastu metrów. Wjeżdża na te pięć hektarów, piętnaście minut jeździ i ucieka, i go nie ma, tak? Ja przyjeżdżam na pięć hektarów, robię dwunastometrowym sprzętem i mnie nie ma. <clears throat> Robię troszeczkę dłużej, bo mam te trzy metry mniej. Ale ludzie tego nie widzą, że yy, konwencjonalne rolnictwo wymaga dużo więcej przejazdów, dużo więcej e, dbałości. Może nie wymaga dbałości, ale rolnicy po prostu wymagają, aby ta dbałość była o to, co tam im na polu rośnie, ze względu na system, jaki wybrali. Taki system wybrali i muszą po prostu tego pilnować, żeby te zboża wszystko miały dostarczone. A to, co jest zbędne, zwalczyli, żeby tym zbożom nic nie zaszkodziło. Więc ten rolnik konwencjonalny średnio jeździ siedem bite razy po tych jednych siedmiu hektarach, tylko i wyłącznie z chemią. Ja jeżdżę dwa do czterech razy po tych samych pięciu hektarach. Tylko różnica polega na tym, że w konwencji nie widzimy tego styku maszyny z glebą. I nam się wydaje, że to jest szybciej, że to jest mniejsza praca, mniejsze zużycie paliwa, bardziej ekonomiczne, bardziej ekologiczne, bo mniejsze zużycie paliwa. A to właśnie nic bardziej mylnego. To jest taki paradoks, nie? Gdzie jak widzi się opryskiwacz walący chemię na pole, to jest cacy, ale jak ktoś jeździ chwastownikiem, żeby zwalczyć chwasty, raz, drugi, trzeci, o to nie, to, to nie jest już ekologia, bo on zużywa paliwo <laughs> i jeździ. <laughs> Jeździ po polu. Zużywa paliwo, wszystko zużywa paliwo. Każdą rzecz, którą macie w ręku, w domu, na sobie, koło siebie, zużywa paliwo, jak nie w takiej, to innej formie. Wszystko.
Tak naprawdę mało co jest ekologiczne, a najmniej ekologiczne jest wszystko to, co wam się próbuje wmówić w telewizji, że jest ekologiczne. Ale to już inna bajka. Każdy, każdy rodzaj pracy, wszystko co wykonujemy, gdzieś ten ślad węglowy zostawia po sobie. I na to nie ma bata. To jest kwestia tylko tego, jaki wybór podejmiemy my. Czy ten ślad węglowy będzie mniejszy, czy będzie większy. Czy poprzemy firmę, która robi ten ślad węglowy większy, czy poprzemy firmę, która robi ten ślad węglowy mniejszy. No, ja wykonuję moją pracą również ślad węglowy, ale dużo mniejszy, o wiele, wiele mniejszy ślad węglowy, niż kiedy stosowałem rolnictwo konwencjonalne. Taka jest różnica. To takie moje małe przemyślenie, mała dygresja. A wolny wybór, wolny kraj. Każdy ma, każdy ma prawo wyboru, yy, robić i mówić to, co mu się podoba, to, co uważa za słuszne. Także taki mały wywód yy, na temat właśnie yy, ekologii w ekologii. No? Ile ekologii jest w ekologii? <laughs> No. Także tak, yy, to ja jadę do domu, bo mam teraz dwie godziny jazdy do domu, nie? No, na trzech hektarach robiłem <laughs> no robiłem ponad dwadzieścia minut. No nawet ponad trzydzieści minut, ale to dlatego, że, że dwanaście minut miałem rozmowy telefonicznej. Także. No i tu jest dużo klinów, omijania drzew i tak dalej, także to zawsze y, utrudnia pracę. Także dwie godziny jechałem, y, dwadzieścia minut robiłem, dwanaście minut gadałem przez telefon, teraz gadam do Was i wracam do domu, bo jeszcze muszę posadzić ziemniaki. O, i taka praca. Także tak, tutaj mamy nostrzyk, nostrzyk dwuletni biały, yy, trochę owsa samosiejnego z zeszłego roku, grochu dosianego w tym roku, który nawet jeszcze go tutaj nie widziałem, bo tak jak powiedziałem, większa wilgotność gleby to niższa temperatura, wolniejsze nagrzewanie się ziemi. Yy, ziemia jest lepsza, ale właśnie ma takie, yy, takiej samej właściwości. Badania, badania glebowe będą. Jak będzie my coś wiedzieć na ten temat, to będę się odzywał. No dobra. O! Posiedziałem se, dupa zmarzła od felgi. To ja sobie lecę. O, tutaj jest farma wolto, fotowoltaiczna, przepraszam. Taka ciekawostka. No, dobra, to ja lecę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Oczywiście zapraszam do komentowania, do subskrybowania, do dzielenia się swoimi doświadczeniami oraz yy, krytykowania moich. <laughs> Cześć.